Dzień dobry, Skorpiony. Przychodzę, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę do Was dzisiaj z prognozą na lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczcie, jak ten czas leci. Przed, mam wrażenie, że przed chwilą robiłam czytania na czerwiec, a już robię na lipiec. Coś niesamowitego. Mamy pełnię lata, cieszmy się tym latem. I, i oczywiście dziękuję za Waszą obecność, za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, bo to jest dla mnie informacja zwrotna, że no, to, co robię, ma jakikolwiek <laughs> sens i że ktoś to ogląda i słucha i może mu się przydaje na coś. Także jest mi, mi po prostu, jako Beacie, jest niezmiernie bardzo, bardzo miło, jak się dzielicie swoimi, swoimi myślami, czy nawet podziękujecie. Ja to traktuję jak prezent od Was dla mnie. Zachęcam Was, żebyście obejrzeli znak zodiaku, w jakim macie ascendent, czy planety osobiste. Link jak zawsze będzie w opisie filmu. Ogłoszenie duszpasterskie, więc pierwszy raz to będę robiła w niedzielę. Zapraszam na live'a trzydziestego czerwca o godzinie siedemnastej. Będę dla Was dostępna i w komentarzach będzie, ja widzę te komentarze, bo sprawdzałam to, jak to się robi. Piszecie swoje pytania, a ja online'owo odpowiadam na Wasze pytania, oczywiście za pomocą kart. Będziemy tak się, jeżeli nam ta formuła wypali i będzie fajnie i ktoś przyjdzie, przybędzie na to spotkanie, to, to myślę, że można, można robić takie właśnie czytania yy, cyklicznie. I wtedy Wy macie darmowe porady od kart Tarota. Także warto, myślę, skorzystać. To co, Skorpiony, jesteście gotowe? Zobaczmy, co do Was przychodzi w miesiącu lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Sprawy zawodowo-finansowe. Zobaczmy, dla Skorpiona lipiec, ósemka y, kielichów. Mhm. Sprawy emocjonalne, uczuciowe, romantyczne, miłosne. O, dziewiątka mieczy. Skorpiona, cóż to za zwątpienie was wstąpi? Trzeba to porozganiać. No to co robić? W związku z tym? Koło fortuny. Aha. Okej. Czego nie robić? Mm, tu.
As mieczy. No właśnie. I karta na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego dla Skorpiona to Król Buław. No, ja was tu zaraz posprzątam z tą dziewiątką mieczy. Co to w ogóle za pomysł? Skorpiony, co mamy w spodzie? Tu mamy ósemkę, a tu mamy dziesiątkę kielichów. Dobra. Od czego by tu zacząć? Może od tego króla buław zacznę. Karta na miesiąc w, królo, w królu buław. Będzie ci się chciało, Skorpionie, będziesz chciał doświadczać, będziesz, będziesz taki pewny siebie, możesz czuć swoją wartość, mm, będziesz odważny i będziesz chciał coś zrobić, krótko mówiąc. Więc to jest bardzo dobra energia. Do, jeżeli masz coś do zrobienia w lipcu, to będziesz miał na to siłę i zrób to. E, jakieś zadania, nie wiem, sobie, jedziesz na urlop i masz wejść na jakąś górę, to pierdząco na tą górę wejdziesz. E, jeśli chcesz się nauczyć czegoś, to będziesz miał chęć do tej eksploracji, do tego doświadczania, jak ci to idzie. Ja tu widzę bardziej sporty. E, też bym cię namawiała. Te miesiące wakacyjne są takie do eksplorowania. E, może się chciałeś nauczyć zawsze na rowerze. Ja kiedyś jeździłam na rowerze jakieś kilka lat temu, kiedy to już chyba ze cztery lata temu, potem była dwudziestoletnia przerwa albo i więcej i wsiadłam na rower. Matko, a w sumie było przyjemnie. Więc e, trochę nie miałam wyjścia, więc musiałam wsiąść na ten rower. To było nad morzem, cudownie było. I e, więc coś takiego może, co dawno nie robiłeś, a znowu cię popchnie, właśnie jak jazda na rowerze, jak jakieś e, działania fizyczne, jakieś działalności takie właśnie sportowe, to bardzo cię gorąco, Skorpionie, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, nieważne, rób. To będzie dla ciebie e, fajna frajda. To ci będzie wychodziło. Tak ogólnie. No, popatrzmy teraz w tej praco-finanse. Hmm. Ósemka mieczy.
Boże, ósemka kielichów. A czemu powiedziałam ósemkę mieczy? Chodzi może o przekonania. Właśnie, bo w ósemce kielichów my, to jest taka tak zwana karta brama, czyli ważna karta, w której my coś zrozumiemy. Coś w końcu do nas dotrze. Czyli może do Ciebie dojść, drogi Skorpionie, że praca, w której jesteś, albo to, czym się zajmujesz zawodowo, jest niewystarczające dla Ciebie. I w Królu Buław będziesz miał siłę i chęć na to, żeby szukać jakichś innych rozwiązań. Może innej firmy, może, może coś dodatkowego, może jakiś inny sposób zarabiania. To w lipcu możesz mieć takie refleksje. Jeżeli nie będziesz zmieniał pracy, to z pewnością jest wielka szansa, żeby zmieniło się Twoje podejście do, do tej pracy, w której jesteś. Że może ja się za bardzo staram albo za mało staram i zaczniesz zmieniać, dlatego powiedziałam ósemka mieczy, właśnie to mindset, to, to sposób myślenia o swojej pracy. Dobry moment, żeby pomyśleć, tak narzekam, narzekam, tak ględzę, ale w sumie mam na przykład święty spokój i mam duży komfort, nie mam presji w tej pracy. A jeżeli mam presję, to co zrobić, żeby tej presji nie mieć, żeby odejść od tej presji, żeby poszukać właśnie, gdzie mogę znaleźć ten komfort, z kim się dogadać. To jest to działanie Króla Buław. E, jakie mogę znaleźć inne rozwiązania, żeby polepszyć swoje bycie w tej pracy, to znaczy swoje funkcjonowanie w tej pracy. I to, Skorpionie, należy do Ciebie. Zobacz, co nie działa i zastanów się w Królu Buław, jak to zmienić. I rób, robić. Król Buław działający jest. On tak nie jest pustelnikiem, że pustelnik to on, wiesz, wiecie, kontempluje. A tutaj nie. Jak mogę poprawić? Jeśli chodzi o finanse, niedobry miesiąc, drogie Skorpiony, na inwestowanie pieniędzy w jakieś lokaty, biznesy, kryptowaluty, nie wiem co tam jeszcze, w co się inwestuje. To jest niedobry miesiąc, wstrzymajcie się, bo będziecie stratni. Poczekajcie, zobaczymy, co się pokaże w sierpniu, e, więc e, tutaj uważajcie. Też zastanów się, Skorpionie, co ty w ogóle myślisz na temat pieniędzy. Czy pieniądze są fajne dla ciebie? I mówisz, ja to lubię kasę, uuu, i, i zarabiać, i wydawać, i czuć w portfelu gruby portfel. Czy masz lęk, że to niby są fajne, bardzo bym chciała, ale to tak mm, coś się nie zgadza. Poszukajcie sobie w tym. I znowu, jak to w Królu Buław, Pos- zmieńcie. Kasa jest dobra. Kasa jest okej. Dzięki kasie czuję się pewniej. Zmienić stare nawyki w sposobie myślenia o pieniądzach i też może być zmienić stare nawyki, w jaki sposób ty nie wydajesz, tylko co to się, jak to się, gospodarujesz, o, gospodarujesz pieniędzmi, swoim budżetem domowym. Na to przeznaczam tyle, na to tyle, na to tyle, na to tyle. To może warto to zweryfikować i, i spojrzeć jeszcze raz, aha, tu rachunki, tutaj żarcie, tutaj drobne przyjemności, tutaj urlop i może coś warto poprzestawiać. Także mam dla Ciebie takie y, wiadomości, w sumie dobre, bo to jest taka ósemka, ósemka kielichów jest taką kartą oczyszczającą. Tak nie wszyscy lubimy tą ósemkę kielichów, bo to się odchodzi, ona idzie, ale to jest, to są fajne zmiany, bo dużo do mózgownicy dociera i zaczynamy coś rozumieć. Właśnie jak działają pieniądze, co to są pieniądze, jaka jest energia pieniądza, dlaczego je mam albo dlaczego ich nie mam, o co tu chodzi, jaki ja mam właśnie stosunek do pieniądza, jakie ja mam relacje z pieniędzmi. Czy jak wydajesz, mówisz, kurczę, mogłam sobie kupić czereśnie za dwadzieścia pięć złotych. Uuu! <laughs> Ostatnio poszłam do warzywniaka i rachunek grozy, tak? Natomiast z uśmiechem, że, że jestem milionerem, mogę kupić kilogram czereśni. Także pod tym kątem pomyślcie sobie o tym. Jedna jest sytuacja, jeszcze wróć, może dla kilkoro z Was, skorpiony. Jeżeli myślisz o zmianie pracy, to ja bym Ci radziła przy kole fortuny, jeszcze nie rób tego w lipcu, tylko poczekaj na dogodny moment, na tak zwaną okazję, że będziesz mogła odejść, że będą te zbiegi okoliczności sprzyjające temu, żeby odejść od, z tej pracy, o której, w której chcesz odejść. Więc ja bym jeszcze poczekała, nie rób tego w lipcu. Tylko bądź uważny, skorpionie, pod tym kątem, aha, dobra, nadarza się super okazja i teraz jest najlepszy moment. Nie działaj za bardzo pochopnie w, ryce, w królu buław i jak mamy w ostrzeżeniu asa mieczy, nie ucinaj te, te, tej pracy nagle z dnia na dzień pod wpływem impulsa króla buław. Tu bym cię hamowała. Bardziej poczekaj na dogodniejszy moment i on nadejdzie. Obiecuję ci. Jeżeli ta informacja ciebie dotyczy. No dobrze. Przejdźmy do tej nieszczęsnej dziewiątka mieczy. Świat emocjonalny, uczuciowy, yy, romantyczny, miłosny. Jakiś widzę tutaj Będziesz miał chwilę zwątpienia, Skorpionie, w miłość, w to, że istnieje dla ciebie druga osoba do kochania. Możesz mieć myśli pod tytułem: ja już nikogo nie spotkam. W moim wieku to już w ogóle. Łatwiej zginąć z ręki psychopaty na ulicy, niż znaleźć mężczyznę po pięć, znaczy jak kobieta skończy pięćdziesiąt lat, tak? <laughs> Ale takie myśli cię mogą dopadać. Wybijaj się z, tej, z tych myśli w karcie, czy, czy ja już nigdy nie znajdę wartościowej kobiety, która mnie będzie kochała. I będziesz się zajeżdżał myślami, e, zarówno wy kobiety, że jesteście stare, nieatrakcyjne, grube, chude jakieś, i wy mężczyźni też, biedni, głupi, e, nie jestem bohaterem, nie zbudowałem królestwa, mało mam do zaoferowania. Możecie mieć takie ciągoty, a zwłaszcza jak będziecie oglądać te filmy romantyczne i te ściskające się w parkach pary. Wybijajcie się z tego w królu buław. Ja bym powiedziała tak, może jesteś stara, gruba i brzydka, ale masz na pewno coś fantastycznego w królu buław. Na sto procent to masz. Zaręczam ci. Jesteś może wspaniałą osobą, to zadbaj trochę o to, żeby nie być taką okrągłą. Makijaż czyni cuda, dziewczyny, jak wiemy. E, jestem jaka jestem, wystarczająca, okej, ze mną jest wszystko w porządku. Każdy się starzeje, młodość już miałaś. Ja siedząc na egzaminach młodych ludzi, to tak sobie myślę, Boże, wiek, kiedy się jest dojrzałą kobietą, już się nie, nie, nie zdaje tych egzaminów, nie buduje się, nie, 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 ciągle się nie ulega tej presji, tej oceny, nie bierze się kredytów, nie wybiera się tych mężczyzn, yy, trzeba wyjść za mąż, to ile już... To jest cudowne poczucie wolności, więc znajdź, skorpionico, coś takiego, a nie dojrzałość jest wspaniała. Młodość już miałaś, teraz miej szczęście. Poszukaj w królu buław, co jest u ciebie. Może masz piękne usta, ładne oczy, ładne włosy, ładne dłonie, ładne stopy, piękne piersi, no, no cokolwiek. Na pewno coś takiego znajdziesz i fizycznie, i mentalnie. Jesteś cudowną osobą. Wy mężczyźni, e, jestem ciapciakiem, jakimś łajzą, to, to też tak czasami mówicie o sobie. To nic mi się nie udało, w sumie mam ileś lat i nie, nie, Zachwytu nie ma. To wybijajcie się z tego. Może jesteś dobrym mężczyzną, może jest, masz fajne umiejętności, e, jesteś szczery, jesteś e, czuły, jesteś, na pewno coś znajdziesz, Skorpionie. Czyli krótko mówiąc, nie skupiaj się na swoich, tego, co, czego nie akceptujesz, czego nie lubisz w sobie, a poszukaj coś, co uważasz, że w tobie jest fajne. Żeby się wybić z tej dziewiątki mieczy, bo, no bo jak będziesz tak myślał, no to z takim nastawieniem nie ma fajnych mężczyzn albo nie ma fajnych kobiet, to randkowanie jest bez sensu, jeżeli jesteś singlem. No, tu nie ma możliwości. No popatrzcie na niego, czy ten mężczyzna ma ochotę pójść na spotkanie z kobietą i, i ten pawi ogon tam e, rozpościerać i, i, i się tam prężyć przed nią? No, no nie. Król buław tak, dlatego mówię, jak cię dopadają, szukaj w sobie coś fajnego. Jakie masz fajne cechy, co masz fajnego w sobie, żeby się tym wzmacniać. No i single, no ja tutaj... Pah, słabo widzę to randkowanie, bardziej widzę ten, ten miesiąc lipiec, choć się mówi o wakacyjnych romansach, widzę na wzmacnianiu siebie, chyba że ci w kole fortuny przyniesie coś losowego zdarzenie. I to wtedy może być karmiczna y, sytuacja, że właśnie ci spadnie kobieta z nieba albo y, mężczyzna z nieba. No ale musicie być w energii buław, żeby to dostrzec, że ktoś runął przed wami, a nie w energii, e, Boże, nie mogę znaleźć, dziewiątki mieczy. I nie karmcie się myślami, nie ma fajnych mężczyzn i nie ma fajnych kobiet. Są i tacy, i tacy. Pary. Nie narzekaj i nie skupiaj się na tym, co u twojego partnera jest. Nie akcept-, może nie akceptujesz, nie lubisz u swojego partnera. Może on ględzi, może on jest bałaganiarzem, może on nie dotrzymuje słowa, może trochę kłamie, może tych może, może być sto tysięcy. Skupiaj się na tym, co masz fajnego, co ma fajnego ten partner. Może jest bałaganiarzem, ale jest bardzo czuły i taki skoncentrowany na tobie. I chce, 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 żebyś była szczęśliwa. Pochwal go, a nie tylko w dziewiątce mieczy będziemy mieli, skorpiony, jeżeli jesteście w parach, tendencję do właśnie ty beznadziejny, znowu tego nie zrobiłeś, a znowu tu nawaliłeś, a miałeś coś tam, a nie dałeś rady. Mm. Można to powiedzieć w sposób bardziej e, konstruktywny, A żeby go tak nie, nie opieprzać tej drugiej strony, to skoncentruj się na tym, co on ma fajne. Że może i nie dał rady, nie załatwił, zapomniał czy coś, ale, ale generalnie jest, jest okej. No to się troszkę zaśmiać z tego i powiedzieć, kochanie, załatw to jakoś, ogarnij to, żeby to już nie wisiało nad głową. Tyle, dziewczyny. To, że mamy tą skłonność do takiego, bo my lubimy gadać, do takiego młotkowania tych, tą drugą stronę, tych naszych panów, ale oni, oni słuchają pierwsze trzy minuty, a potem już się wyłączają, tylko kiwają głową albo wpadają w szał. Powiedziałabym, na czym właśnie skupiać tą uwagę. Jutro będzie lepiej. Dzisiaj może w lipcu nie spotkam tego ukochanego, chyba że mi właśnie otworzę się, przerzucę tą jęczącą energię trudną, ciężką na króla buław, który jest otwarty i powie, a mnie się, kurczę, a dlaczego ja mam nie spotkać jakiejś fajnej dziewczyny albo fajnego mężczyzny? I to jest otwarcie na fo- koło fortuny. Ja staram się zawsze interpretować koło fortuny w sensie pozytywnym, ale coś idzie do Was losowego. Ja bym powiedziała, czytaj znaki. Co ci e, Stwórca czy Pan Bóg z góry wysyła. Zadawaj odpowiedzi, pytaj, e, tak, zadawaj, Boże, odpowiedzi, zadawaj pytania i szukaj znaków w odpowiedzi. I pomyśl sobie, to jest taka stara technika kontaktu z aniołami, nie wiem, czy wiesz to, czy nie wiesz, czy dostanę tą podwyżkę, na tak widzę ptasie piórko, na nie widzę coś tam, tak? I to jest to, to, ten kontakt z tą górą. I ja bym Cię tutaj też namawiała, ja wiem, że wy skorpiony jesteście intelektualne, ale nie wszystko jest intelektem. No nie wszystko. Gdyby można było świat urządzić tylko intele- intelektualnie, prawdopodobnie świat by wyglądał inaczej. W dużej mierze to są jednakowoż emocje. I porozpoznawaj sobie te emocje w sobie, skorpionie. Kiedy cię coś wkurza, kiedy cię coś cieszy, kiedy jesteś zadowolony, kiedy jesteś niezadowolony. Też ze względu na siebie. No i jak dla was skorpiony właściwie co czytanie, jeszcze barany często to mają, ale to podobnym. Co czytanie to macie kartę pod tytułem nie bądź ostry w słowach, nie bądź taki strasznie zasadniczy yy, i raniący, że jak jesteś na kogoś zły, to jak jebniesz tym, przepraszam, tym mieczem, to normalnie obcinasz głowę od razu.
Możesz go trochę ochrzanić, ale w Królu Buław, ale nie, że ucinasz głowę. Uważaj, Skorpionie, na słowa, na twoje dowcipy, to, co tobie się wydaje, ty jesteś może sarkastyczny i e, lubisz dowcipy takie trochę kłujące w serce, to dla drugiej osoby może być totalnie niewspierające i mrożące. A ty byś chciał dostawać takie baty? Tobie się wydaje, że ty tu uhu, intelektualnie po prostu śmigasz i jesteś właśnie ten sarkastyczny, a ktoś może komuś sprawić wielką przykrość. Uwaga na te słowa, Skorpiony. Bądźcie uważniejsi. Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe. Wystarczy. Też to, co mówiłam w pracy, czy w relacjach, czy w jakichkolwiek poglądach. Bądźcie bardziej elastyczni. Nie, że tylko ciach i moje jest, albo niczyje, albo zgadzasz się ze mną, albo ucinam ci łeb. Troszkę wyrozumiałości i takiego zrozumienia świata, że jesteśmy różni i mamy różne poglądy i co ciekawe, mamy do nich prawo. Tak, na różne rzeczy patrzymy zupełnie naprawdę bardzo różnie, <laughs> powiedziała wróżka. Także zdawaj sobie z tego sprawę i pilnuj tego jęzora, Skorpionie. Życzę Ci, żeby to koło fortuny przyniosło Ci dobre. W kole fortuny zagrałabym w totolotka. Tak, a co masz tam? Dwa kupony. Bo to jest coś losowego do Ciebie idzie, coś, o czym karty jeszcze nie chcą mówić. Na, na rozdaniach prywatnych bym wtedy już tam zaglądała, co to może być. Natomiast na, w czytaniu ogólnym nie ma szans, żeby do tego dojść. Więc możesz być tylko przyszykowany, że coś może Cię zaskoczyć w tym miesiącu lipcu, wiadomość, ktoś, sytuacja, wydarzenie i tak dalej. Bądź na to gotowy, drogi Skorpionie i Skorpionico. To wszystko chyba na dzisiaj. Życzę Wam tego lipca, takiego w działaniu Króla Buław, a nie w takiego, ale jak zwykle wybierzesz tak, jak wybierzesz. I trzymam kciuki za zatrzymanie się, za eksplorowanie i za odwagę Waszą i zmiany. No i jeszcze raz zapraszam w niedzielę, trzydziestego czerwca, godzina siedemnasta, na live'ie będziecie zadawać pytania, ja na nie będę odpowiadała. I dziękuję za to, że jesteście, za Waszą obecność na kanale i lajkujcie, mówcie, piszcie, żebym wiedziała, że jest ruch. Dziękuję bardzo, pozdrawiam Was, Skorpiony, pa! Pa!